Dzień dobry, witam Was bardzo serdecznie. Chciałbym, żebyśmy się dzisiaj zajęli omówieniem roli obiektywów szerokokątnych w fotografii krajobrazowej. Wiele osób obiektyw szerokokątny uważa za podstawowy, który warto wykorzystywać przede wszystkim w fotografii krajobrazowej. Jest to rzecz jasna pogląd nie do końca prawdziwy, ponieważ w fotografii krajobrazowej można wykorzystać absolutnie każdy obiektyw. Ja w swoim fotografowaniu wykorzystuję ogniskowe od 14 do 600 mm i uważam, że każdy z owych obiektywów doskonale nadaje się do tego, żeby za jego pomocą fotografować pejzaż. Co to znaczy obiektyw szerokokątny? Powszechnie uznaje się, że wszystkie obiektywy, które mają krótszą ogniskową niż 35 mm, to są obiektywy szerokokątne. Oczywiście musimy pamiętać o obszarze, na który ów obiektyw rzutuje obraz, ponieważ ten punkt odniesienia z mojego punktu widzenia, no to jest aparat, który ma tak zwaną pełną klatkę, czyli matrycę o rozmiarze 36 na 24. Ponieważ powiedzmy ten sam obiektyw umieszczony w aparatach o różnych fizycznych wielkościach matryc będzie rzecz jasna rzutował nieco odmienny obraz. Zatem powiedzmy mój obiektyw 14-24, który zostanie podpięty do matrycy APS-C, szerokokątność tego obiektywu się zmieni. Zatem im matryca jest mniejsza, no tym musimy stosować różnego rodzaju elementy, które nazywamy mnożnikami ogniskowej. Ale jak gdyby trzeba o tym pamiętać, ponieważ jest to dosyć istotny punkt odniesienia, jeżeli chodzi o moją dzisiejszą opowieść. Czyli jeżeli ja mam tutaj obiektyw 14-24, to po to, żeby na matrycy APS-C mieć podobny kąt widzenia, to trzeba zastosować obiektyw ogniskowy 10, powiedzmy 12, tak? Mniej więcej. A jeżeli mamy matrycę systemu mikro 4 trzecie, no to wtedy razy 2, czyli 7, a 24 to 12. Więc warto, warto pamiętać. Myślę, że wielu początkujących fotografów może z powodzeniem wykorzystywać do fotografowania pejzażu taki klasyczny obiektyw, który ma ogniskową 24-70. I teraz dlaczego? Bo ten szeroki kąt 24 mm to już jest zupełnie dobry kąt, przy którym można fotografować wiele, wiele pejzaży. Natomiast czy warto używać obiektywu jeszcze o jeszcze większym kącie widzenia? Rzecz jasna, warto. Tyle tylko, że do specyficznych pejzaży, specyficznych krajobrazów. Bo z jednej strony obiektyw szerokokątny potrafi pokazać niezwykłą przestrzeń o olbrzymich rozmiarach, ale z drugiej strony jak gdyby wizualnie ją spłaszczyć. Dlatego też bardzo często źle wykorzystany obiektyw szerokokątny psuje wygląd widzianego przez nas pejzażu. Poza tym trzeba pamiętać, że obiektywy szerokokątne mają też taką dosyć powszechną wadę, czyli troszeczkę zmieniają kształt przedmiotów, które znajdują się na zewnętrznych krawędziach rejestrowanych przez obiektyw. Tam są po prostu przekrzywienia, wychylenia. To są elementy, które mogą zdecydowanie źle wpłynąć na finalny wygląd obrazu. Kluczem do dobrego wykorzystania obiektywu szerokokątnego jest perfekcyjna kompozycja. I według mnie sprawdzają się doskonale zdjęcia wykonane obiektywem szerokokątnym, takie, w których wykorzystujemy bardzo mocny pierwszy plan, uzupełniony o pozostałe elementy kadru. Wówczas możemy tworzyć ładną perspektywę, ładną przestrzeń na zdjęciu i znakomicie ją pokazywać. Natomiast pokazywanie za pomocą obiektywu szerokokątnego wyłącznie olbrzymiej przestrzeni, ono zazwyczaj kończy się zdjęciami, które są płaskie, pozbawione są perspektywy, bardzo często też pozbawione są światłocieni, ponieważ pokazujemy bardzo, bardzo duży obszar, a co za tym idzie, ten obszar jest po prostu trudny do zobaczenia na zdjęciu, które jest potem niewielkich rozmiarów. My widzimy tę przestrzeń fizycznie, my pamiętamy tę przestrzeń fizycznie, natomiast potem na odbitce czy też na małym zdjęciu w internecie ta przestrzeń jest znacznie, znacznie gorzej widziana. Dlatego też proszę, pamiętajcie, blisko pierwszego planu, mocny pierwszy plan, to jest z reguły dobra kompozycja, dzięki której będziemy mogli świetnie wykorzystać walory obiektywu szerokokątnego.
A tak przy okazji, jeśli chcesz coraz lepiej fotografować, polecam swoje kursy fotografii w formie filmu wideo. Przygotowałem kilka takich kursów. Znajdziesz tu kurs podstaw fotografii, bardzo rozbudowany kurs w nowej wersji. Zawiera ponad 17 godzin rewelacyjnych praktycznych porad i przeprowadzi cię krok po kroku przez arkana fotografii. W oparciu o moje doświadczenia przygotowałem też kurs podstaw fotografii makro, kurs fotografii krajobrazowej, podróżniczej i portretowej oraz podstaw edycji zdjęć w programie Lightroom. Szczególnie polecam pakiety. Kupując zestaw kilku moich kursów, już na starcie oszczędzasz nawet do 1000 zł. Link do strony z moimi kursami w formie filmu wideo znajdziesz w opisie pod tym filmem.
Bliskie podejście do pierwszego planu może też bardzo ciekawie wpłynąć na wygląd całego zdjęcia, ponieważ dzięki podejściu do pierwszego planu zmieniamy jak gdyby skalę widzianej przestrzeni. My możemy z bardzo niewielkiego obiektu uczynić obiekt gigantyczny, a co za tym idzie, będzie ten pejzaż wyglądać zupełnie inaczej. Czyli nawet niewielka kałuża, którą gdzieś znajdziemy po deszczu, może dzięki obiektywowi szerokokątnemu i odpowiedniej perspektywie, czyli umieszczenia aparatu na przykład tuż nad taflą owej kałuży, uczynić z tej kałuży całkiem pokaźny zbiornik. Lub też możemy fotografować na wybrzeżu, gdzie nie mamy nazbyt dużych kamieni, ale odpowiednio umieszczony obiektyw blisko owych kamieni, tuż przy nich, spowoduje to że owe kamienie urosną w bardzo duży, gigantyczny pierwszy plan. Warto o tym pamiętać, warto z tych możliwości korzystać, bo dzięki temu nasze zdjęcia będą jeszcze bardziej efektowne. Warto także pamiętać, fotografując z owymi pierwszymi planami, że wówczas jesteśmy w stanie dosyć łatwo uzyskać ciekawą głębię ostrości, ponieważ tak się dzieje, że nawet przy stosunkowo mocno otwartych przysłonach rzędu powiedzmy 5,6 czy 8, jeżeli fotografujemy pejzaż obiektywem szerokokątnym bez pierwszego planu, to uzyskamy stosunkowo dużą głębię ostrości. Jeżeli nam zależy na tym, żeby za pomocą głębi ostrości tworzyć efektowne pejzaże podzielone na plany, na sekwencje, no to wówczas zbliżając się do pierwszego planu, mocno otwierając przysłonę, jesteśmy w stanie to zrobić. Natomiast jeżeli zbliżymy się mocno do pierwszego planu i ustawimy przysłonę rzędu f8, f11, to pamiętajmy o tym, że już powstaną zdjęcia o bardzo dużej głębi ostrości. Wszystko, rzecz jasna, zależy od tego, jaki efekt chcemy osiągnąć i jakich efektów generalnie spodziewamy się podczas fotografowania. Coraz częściej do fotografowania krajobrazów z nieruchomymi elementami, po to, żeby uzyskiwać bardzo rozległą głębię ostrości, wykorzystywana jest technika focus stackingu, czyli polega ona na tym, że większość aparatów potrafi zrobić zdjęcia z przesunięciem ostrości lub też przesunięcie płaszczyzny ostrości dokonujemy ręcznie, a potem za pomocą oprogramowania takiego jak Photoshop łączymy te zdjęcia, które mają inaczej ustawioną płaszczyznę ostrości, w jedno zdjęcie, które będzie prezentować już pejzaż z ostrością od pierwszego po ostatni plan. Aparat tego nie robi sam z siebie, póki co, ale zapewne niedługo powstaną takie możliwości. Bardzo często używam obiektywu szerokokątnego po to, żeby pokazać efekt dramatycznego nieba. Rzecz jasna, cały czas musimy odpowiadać na pytanie, o czym jest moje zdjęcie. Możliwość pokazania olbrzymich połaci nieba, czy to podczas burz, czy też podczas nocy, kiedy fotografujemy powiedzmy gwiazdy, a potem z takich zdjęć wykonujemy finalne zdjęcie tak zwanych szlaków gwiazd. Wówczas ten obiektyw znakomicie się do tego typu zdjęć nadaje. Pewnym problemem dla wielu obiektywów szerokokątnych może być niedostępność do nich tanich filtrów fotograficznych i tak jak na przykład w systemie Nikona mamy dwa takie obiektywy szerokokątne, które dedykowane są do aparatów z matrycami o tak zwanej pełnej klatce, czyli mamy obiektyw 14-30 ze światłem f4 i mamy 14-24 ze światłem 2,8. I ten pierwszy 14-30 ma średnicę filtra, o ile dobrze pamiętam, 77 mm i co za tym idzie, będą tam nadawały się filtry nakręcane oraz znacznie tańszych systemów, powiedzmy takich jak Nisi, Cokin czy Lee. Jeżeli mamy natomiast obiektyw z wypukłą soczewką, która już utrudnia stosowanie tych tanich rozwiązań, będziemy musieli ponosić koszty zakupu filtrów, o ile chcemy je stosować. To jest, moi drodzy, tak, że albo możemy je stosować, albo nie. Nie ma obowiązku stosowania filtrów fotografii krajobrazowej, aczkolwiek one ułatwiają nasze zadanie. Zatem jeżeli możemy sobie coś ułatwić, to dlaczego z tego nie korzystać? Zatem to jest istotny mankament obiektywów szerokokątnych. Trzeba zastanowić się, czy kupno obiektywu nie pociągnie za sobą jakichś dodatkowych wydatków. Na jaki filtr trzeba bardzo uważać, stosując obiektywy szerokokątne? To jest filtr polaryzacyjny, ponieważ on z pewnością może doprowadzić do zrujnowania kadru, gdyż niektóre połacie nieba mogą być nazbyt zaczernione. Używanie filtra polaryzacyjnego w przypadku obiektywów szerokokątnych powinno być ograniczone i trzeba to bardzo, bardzo uważnie obserwować, ponieważ możemy zniszczyć zdjęcie. Proszę pamiętajcie też, że pomimo swoich zniekształceń obiektyw szerokokątny można jak gdyby te zniekształcenia likwidować, korygować w postprodukcji, ponieważ bardzo wiele programów ma profile do danego obiektywu i dzięki temu na przykład można delikatnie zlikwidować beczkowanie obiektywów szerokokątnych, które w sposób taki naturalny jest cechą wielu, wielu, wielu obiektywów. Dlatego warto wykorzystywać oprogramowanie do poprawy tego typu cech obiektywów szerokokątnych. Zatem to jest bardzo ciekawy, bardzo intrygujący obiektyw, który warto wykorzystywać w fotografii krajobrazowej. Jest tych obiektywów bardzo, bardzo dużo na rynku. Każdy system ma obiektywy szerokokątne, takie dedykowane. To jest Sony, Canon, Nikon, oczywiście także Sigma, Tamron, Tokina też produkują obiektywy szerokokątne i możemy wybrać taki obiektyw, który będzie zarówno dostępny z punktu widzenia naszego bagnetu, jak i naszych zasobów finansowych, ponieważ trzeba pamiętać, że bardzo duża jest rozpiętość, jeżeli chodzi o cenę takich obiektywów. Czy potrzebujemy obiektywu o jasności 2,8? Jeżeli ktoś potrafi wykorzystać atuty takiego obiektywu, to rzecz jasna tak. Czy wystarczy na przykład jasność f4 w klasycznych zdjęciach pejzażowych, które robimy najczęściej? Oczywiście tak. Więc bardzo proszę, żebyście pamiętali, że tutaj znowu nie ma jakiejś jednoznacznej reguły, że powiedzmy tam tylko obiektyw 14 mm, tylko f8 i to jest najlepsze rozwiązanie. Wszystko zależy od naszych pomysłów. Czasami będzie nam potrzebny obiektyw 24-70, czasami 70-200. Bardzo proszę, żebyście pamiętali o tym, że wszystko zależy od naszej pomysłowości, naszej kreatywności i wówczas powstaną niezapomniane zdjęcia. Pamiętajcie o tym, żeby jeszcze koniecznie zobaczyć ten film. Pamiętajcie o kciuku, o subskrypcji. Zachęcam do wspierania mojego kanału, a wszystkim osobom, które wspierają mój kanał poprzez system Patronite albo poprzez przycisk wsparcie, który znajduje się pod tym filmem, serdecznie dziękuję. Do miłego zobaczenia. Mam nadzieję, że już wkrótce. Pozdrawiam Was serdecznie. Cześć!